Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Witajcie! Krzysztof Bosak w dzisiejszym wywiadzie dla Republiki powiedział prawdę o sytuacji powodzian i oszustwach Tuska oraz koalicji trzynastego grudnia, z których nie zobowiązali się wypłacić pieniędzy. O propagandzie L G B T Nowackiej w szkołach, która chce przymuszać do ideologizacji dzieci. O rotacyjnym Hołowni oraz Trumpie. Miłego oglądania!
Nie jestem niestety zaskoczony w momencie, jak Donald Tusk wybrał Marcina Kierwińskiego na kierownika tej pomocy. Spodziewałem się, że tak to może właśnie wyglądać. Bo to nie wyglądało, że on wybrał człowieka, który jest najbardziej sprawny w załatwianiu tego typu wyzwań. Wyglądało raczej, że wybrał kogoś zaufanego politycznie, kto ma po prostu wziąć na siebie ciężar tej sprawy.
Czyli nie radzi sobie Marcin Kierwiński?
Znaczy ja myślę, że to nie jest przypadek, pani redaktor, bądźmy szczerzy. Jeżeli chcieliby ludziom wypłacać pieniądze, to one byłyby wypłacane. W mojej, w mojej niezmiennej ocenie rząd od dłuższego czasu jest w poważnym kryzysie finansowym.
Czyli nie chcą wypłacać tych pieniędzy.
Stąd była nowelizacja budżetu, stąd jest całe kręcenie z niewypłacaniem szpitalom z N F Z-u pieniędzy, stąd jest wymyślanie jakichś nowych podatków i stąd jest niewypłacanie odszkodowań. W mojej ocenie oni po prostu nie mają pieniędzy i ta sytuacja już trwa od dłuższego czasu.
A skoro nie mają, to nie będą mieli, jak rozumiem, w najbliższym czasie.
No niestety tak to może wyglądać. Pytanie, co się stało z tymi pieniędzmi europejskimi, o których mówili, że zostały, ich cel został przekwalifikowany. To jest dla mnie zastanawiające, dlaczego tych pieniędzy nie wypchną. Może też jest tam jakaś indolencja, dlatego że w ich interesie, jeżeli nawet mają tych pieniędzy na odszkodowania mało, jest to, żeby wypchnąć jak najszybciej, żeby móc powiedzieć, zrobiliśmy tyle, ile się dało, tak? Natomiast może, może jednocześnie nie mają pieniędzy i jednocześnie są nieudolni. Nie wykluczałbym, bo to się nie wyklucza.
To co zrobić, żeby tym ludziom pomóc w takim razie?
Zmienić rząd to chyba najprostsze rozwiązanie, bo jeżeli mielibyśmy tej administracji pomóc, no to też my mówiliśmy, jak była ta ustawa uchwalana. Nie wiem, czy pani redaktor to pamięta, ale my krytykowaliśmy ustawę, że ona jest przesadnie skomplikowana. My zgłaszaliśmy poprawki upraszczające tą ustawę o pomoc ofiarom powodzi i one oczywiście wszystkie solidarnie zostały przez większość rządzącą odrzucone.
Ale też marszałek senior Marek Sawicki mówi wojewodowie do dymisji.
No ale wojewodowie wykonują tylko prawo, to które rząd wymyślił. Jeżeli rząd wymyślił zawikłane procedury, to przepraszam, ale to jest sytuacja typu ym, ym, koń zawinił, kowala powiesili? Tak to brzmiało?
Czyli wszystko tutaj wina rządu w tym wypadku. I premiera, jak rozumiem.
No moim zdaniem niestety tak.
To pytanie o słowa Radosława Sikorskiego, ministra spraw zagranicznych, bo to jest bardzo ciekawe, myślę, w kontekście tego, że jest pan liderem Konfederacji, bo Radosław Sikorski powiedział tak. Znajomy był na spotkaniu konfederatów, którzy mówią, a Sikor nie z naszej bajki, ale o Wołyń się upomniał, no i na tych wojnach bywał, to może być. Naprawdę tak ktoś mówi w Konfederacji? Słyszał pan coś?
Brzmi to dla mnie kompletnie wymyślona historia. Nikt w naszym środowisku nie mówi o ministrze spraw zagranicznych Sikor. Nigdy się nie spotkałem, że w ogóle ktoś tak mówił o, o marsza...
Nie ma takiej ksywy, nie funkcjonuje.
O, o ministrze Sikorskim. Druga sprawa, na jakich on wojnach bywał? Gdzieś jako dwudziestolatek, trzydziestolatek, jako tam korespondent, coś tam próbował pisać dla prasy brytyjskiej. Przeciętny nasz wyborca jest młodszy ode mnie i nawet niekoniecznie o tym kiedykolwiek słyszał. Nie mówiąc o tym, żeby to nazywać, że bywał na wojnach. Nikt u nas nie mówi tym językiem, dla mnie to brzmi jak wymyślona historia i w sumie tak naprawdę kompletnie nas to nie obchodzi, dlatego że rywalizacja polityków takich jak Sikorski i Trzaskowski to jest ich wewnętrzna platformerska wojenka. W mojej ocenie oni są tak samo niebezpieczni dla Polski, niezależnie który z nich będzie kandydował jako prezydent z ramienia Platformy. Trzeba zrobić wszystko, żeby zablokować, żeby nie wygrał w drugiej turze.
Waszym kandydatem jest Sławomir Mentzen, ale jakie to ma znaczenie? Czy to będzie Rafał Trzaskowski, czy Radosław Sikorski? Czy jakiekolwiek ma to dla was znaczenie, jeżeli chodzi o tę rywalizację?
My jesteśmy gotowi do rywalizacji z każdym, czekamy, aż partie odsłonią swoje karty, przedstawią swoich kandydatów. Robimy swoje. Sławomir Mentzen odbywa spotkania w kolejnych miastach, tych spotkań było już kilkadziesiąt. Przekonuje do poglądów prawicowych, do mobilizowania się wyborców, szczególnie wyborców młodych, tych, do których dociera najbardziej, ale oczywiście w żaden sposób nie lekceważymy wyborców w średnim wieku czy starszych. Cieszymy się, że takich osób jest coraz więcej też wśród wyborców Konfederacji. I zrobimy wszystko, żeby ten zły, szkodliwy program, który prezentuje Platforma Obywatelska i który realizuje już Platforma Obywatelska, został zablokowany. I do tego potrzebne jest, żeby ich kandydat nie wygrał wyborów prezydenckich, bo to byłaby katastrofa dla Polski, jeżeli jeszcze mogliby sobie tak jakby chcieli zmieniać prawo i podpisywać wszystkie ustawy. Potrzebny jest prezydent, który będzie zdolny zawetować wszystkie złe pomysły.
To jeszcze w kontekście Rafała Trzaskowskiego muszę zapytać o prezydenta Wrocławia Jacka Sutryka. Najpierw poparł Rafała Trzaskowskiego, niedługo potem został zatrzymany przez C B A. Są zarzuty, chodzi o sprawę Collegium Humanum, o kwestię dyplomu, wręczenia korzyści majątkowej. Jak pan patrzy na tę sprawę?
Nie znam tej sprawy, natomiast mam jak najgorszą opinię o prezydencie Wrocławia Jacku Sutryku na podstawie innych informacji.
Dzisiaj niewiele osób się przyznaje, że go zna
No nie dziwię im się.
w Platformie,
Inna sprawa, że faktycznie wiele osób może go nie znać, bo on tam nigdy nie należał. Nie, nie wiem, czy on w ogóle miał, był organizacyjnie związany z Platformą.
ale był popierany przez Koalicję Obywatelską.
Wiem, że tak, ale to naprawdę nie jest tak, że każdy samorządowiec musi być znajomy. Wystarczy, że zna jednego posła, jednego polityka, któremu to poparcie załatwi. Tam chyba była taka sytuacja. Nie wiem, czy pan Schetyna przypadkiem jakoś tam za jego poparciem nie stał, tak? Więc ja bym nawet się z tego nie śmiał, natomiast moim zdaniem dramatyczne jest to, że miasto tak duże jak Wrocław, tak piękne, mieszkałem tam trzy lata, bardzo dobrze to wspominam, ma tak słabego prezydenta, naprawdę, który jest arogancki, yy, gdzie jest tyle tego kumoterstwa, przecież te informacje od dawna krążyły, jak ta polityka miejska jest tam źle prowadzona, pieniądze w różne...
Czyli pana zdaniem to nie jest jego największy problem, Collegium Humanum?
Nie, absolutnie nie. Nie, nie, to jest tylko symptom, zamieszanie w to, to jest symptom, natomiast tam największe problemy to jest polityka kadrowa, finansowa, niegospodarność, nieskuteczność tych rządów.
No i to niestety mamy w wielu miastach. Popatrzmy na Kraków, popatrzmy na Warszawę. W wielu dużych miastach w Polsce mamy jakiś taki rodzaj syndromu sztokholmskiego polegającego na tym, że chyba, nie wiem, dla poprawy samooceny wyborcy wybierają kogokolwiek, kto jest popierany przez jakiś układ lewicowo-liberalny. I to się powinno skończyć. Wyborcy powinni nabrać odwagi, żeby wybrać kandydatów, którzy nie są promowani przez media, przez siły poprawne politycznie. I teraz już obojętnie z jakich to będą partii ludzie. To mogą być ludzie od nas, to mogą być z jakichś niezależnych środowisk samorządowych, z PiSu, skądkolwiek, ale naprawdę dla higieny życia miejskiego to nie powinni być ludzie ciągle z tych samych kręgów. We Wrocławiu jest takie pojęcie jak układ wrocławski, że tam po prostu kończy się jedna kadencja i już namaszczają, kto ma to przejąć. I tak w nieskończoność od dwudziestu kilku lat.
No, podobnie słyszeliśmy też w Gdańsku, prawda? Ale pytanie, wróćmy na chwilę do wyborów prezydenckich. Szymon Hołownia też ogłosił swój start i on, to ciekawe, mówi, że jest kandydatem niezależnym. Przypomnijmy, że to lider Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i obecny marszałek Sejmu.
Mhm. No to taki jest pomysł retoryczny. No ten pomysł oni też eksploatują pod nazwą Trzecia Droga. Wiemy dobrze, że P S L nie jest żadną trzecią drogą, bo był najczęściej w trzeciej R P koalicjantem postkomunistów. Natomiast w tej chwili jest koalicjantem Donalda Tuska. No i um, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, która powstała jako alternatywa dla jakości uprawiania polityki w Polsce, jest w tej chwili filarem rządów Donalda Tuska, które te patologie umacniają i przedłużają. No więc to nie jest trzecia droga, to nie jest niezależność, oni są przystawką rządu.
A czy to jest kłamanie, mówienie czegoś takiego w pana ocenie?
To jest retoryka wyborcza, pani, pani redaktor. Pani doskonale wie.
No tak ładnie brzmi retoryka wyborcza.
Pani, nie, chodzi mi o to, że każda partia wymyśla swoje frazesy na kolejne kampanie wyborcze, tak? I czasem te frazesy odzwierciedlają jakąś rzeczywistą jakość, a czasem nie.
A czasem nie.
I to jest ten przypadek, że nie.
No to przykro się tego słucha, myślę, naszym wyborcom, ale mm, w Polsce.
Myślę, że nikt nie jest zaskoczony. Wszyscy wiedzą, że tak to właśnie wygląda.
Ale jednak każdy wolałby, żeby każdy mówił, prawda, tę prawdę i tylko prawdę. Panie marszałku, te słowa Szymona Hołowni są komentowane szeroko. Jestem ciekawa pana komentarza. Pozwólcie mi zrobić to, co zrobiłem w Sejmie, teraz w Pałacu Prezydenckim.
Mhm.
Co to za zapowiedź, czego pan się spodziewa?
No chyba to jest, znamionuje jakieś dobre przekonanie Szymona Hołowni, że jakąś zaprowadził szczególną nową jakość w Sejmie. No powiem szczerze, w mojej ocenie tak nie jest.
Pan z bliska to obserwuje jako wicemarszałek Sejmu. Zamrażarka funkcjonuje?
Jaka jest liczba rzeczywistych dyskusji koncepcyjnych w Sejmie nad prawem? Nie, nie ma tego.
A co z tą zamrażarką? Czy yy, chłodnią, jak to mówią niektórzy?
Trochę projektów, trochę projektów zostało wypuszczone, ale też musimy zdawać sobie sprawę, to były projekty głównie opozycyjne, więc oni wypuścili z tej tak zwanej zamrażarki projekty, co do których zdają sobie sprawę, że i tak ich nie poprą, więc to niewiele kosztuje. Natomiast uważam, że akurat w tym jednym aspekcie, że w regulaminie Sejmu nawet wprowadzono zmianę, że projekty po jakimś czasie muszą być poddane, no to dobrze, to dobrze. Moim zdaniem to jest bardziej uczciwe, żeby projekt odrzucić w głosowaniu po dyskusji, niż trzymać go w nieskończoność w poczekalni.
To już zamykając ten temat.
Ale to jakby to nie jest żadna obietnica lepszej jakości w Pałacu Prezydenckim, bo to jakby nie za to się wybiera kogoś do bycia prezydentem.
To zamykając temat wyborów prezydenckich, Marek Jakubiak również kandyduje. Czy to jest kandydat, który może odebrać waszemu kandydatowi głosy?
Myślę, że jest bardzo niewielka liczba wyborców, którzy zrezygnują z głosowania na Sławomira Mentzena po to, żeby oddać głos na Marka Jakubiaka. Także nie obawiam się absolutnie.
A skąd to przekonanie?
No, moja intuicja, intuicja i doświadczenie, tak? Zresztą Marek Jakubiak już kandydował. Myśmy rywalizowali przecież chyba w pięć lat temu ja kandydowałem, Marek Jakubiak kandydował. Można porównać nasze wyniki.
No zobaczymy, jak będzie tym razem. A edukacja zdrowotna to jest taki przedmiot, który minister edukacji zapowiada. Tam wiemy, że ma być też edukacja seksualna, ma być mowa o aborcji, o L G B T i to ma rozpoczynać się ta nauka już tak naprawdę od przedszkola.
Mhm.
Protesty rodziców zapowiedziane na pierwszego grudnia. Co pan o tym sądzi?
Zgadzam się z protestującymi rodzicami czy środowiskami konserwatywnymi. No jest to element pewnej rewolucji obyczajowej, którą próbuje wprowadzać rząd. Wśród nich y, była aktywistka radykalnej lewicy, y, obecnie polityk Platformy Obywatelskiej, czyli Barbara Nowacka, y, która jest ministrem edukacji na nasze wszystkich nieszczęście. Y, to jest powtórka z rozrywki. My tą dyskusję przerabialiśmy już w latach dziewięćdziesiątych. To była dyskusja o tym, czy wprowadzić tak zwaną edukację seksualną do szkół i w jakim modelu. I ta dyskusja zakończyła się pewnym nie najgorszym w mojej ocenie, a bardzo rzadko to mówię, kompromisem społecznym, polegającym na tym, że weszło przygotowanie do życia w rodzinie i tam były pewne elementy tak zwanego uświadomienia seksualnego, ale nie dominujące treściowo nad całością, tylko były też pewne elementy takie wychowawcze, społeczne, związane z wartościami, z życiem rodzinnym. To było wszystko w jakiejś proporcji. Ja osobiście nie widzę argumentów przeciwko temu. Jeżeli doszły jakieś treści, które ktoś uważa, że powinny tamtą podstawę programową uzupełnić, nic nie stało na przeszkodzie, żeby to zrobić, ale likwidowanie tamtego przedmiotu, wprowadzenie zupełnie innego na obcym wzorcu, bo z tego co słyszę, to ta, jak to się teraz nazywa, edukacja zdrowotna.
Edukacja zdrowotna, edukacja seksualna.
Po pierwsze, zastępowanie kwestii życia w rodzinie, czy w ogóle wychowania do jakiegoś ideału, kwestią tylko zdrowia, jest stawianiem części przed całością. To jest, to jest błąd.
Ale to już jest zapowiedziane, że to na pewno wejdzie od przyszłego roku.
Natomiast przede wszystkim tam jest obca matryca, to znaczy to jest na tych założeniach W H O.
Mhm.
I to nie są założenia, które my chcielibyśmy jakkolwiek implementować w Polsce, tak? My już to przerabialiśmy, że W H O nam różne rzeczy doradza, później się okazuje, że one są albo błędne, albo samo W H O się od nich dystansuje. Do niczego jest nam to niepotrzebne.
Ale wiemy, że to już wejdzie od przyszłego roku na pewno.
Nie wiemy, panie redaktor, dopiero jest to w konsultacjach.
Tak mówi minister edukacji.
Może zmieni zdanie, trzeba do tego zmusić. A jak nie, to ją odwołać.
Ale myśli pan, że jest na to szansa, że zmieni zdanie?
No zawsze jest. Jak na przykład się okaże, że będą mieli przegrać przez to wybory prezydenckie.
Czy te protesty wystarczą, czy są jeszcze jakieś metody, żeby zmusić?
Nie, muszą być dużo silniejsze.
Silniejsze protesty muszą być.
Oczywiście.
Czyli to, co pierwszego grudnia się wydarzy, to dopiero początek.
Rodzice muszą się zmobilizować. W mojej ocenie tak powinno być. Proszę przypomnieć sobie, jak było z Piątką dla zwierząt, tak? Najpierw były pojedyncze protesty lekceważone przez rząd, później się nasilały, nasilały, aż w końcu rząd uległ. I tak samo trzeba zrobić w tym wypadku. Jeżeli przypomnimy sobie batalię o wprowadzenie modelu edukacji seksualnej, czy ma być model permisywny, czy bardziej konserwatywny, w latach dziewięćdziesiątych do szkół, no to przecież to trwało wiele lat. To się nie rozstrzygnęło w trzy miesiące.
Panie marszałku, to tak na koniec jeszcze zapytam o kwestię Stanów Zjednoczonych. Donald Trump tu zapowiada deportację nielegalnych imigrantów. Mówi o tym, że pomoże w tym wojsko. Stan wyjątkowy być może również. Mhm. A w Polsce tymczasem słyszymy być może o tym, że będziemy płacić, rząd tak zapowiada, być może, tak, za wyjazd tym nielegalnym imigrantom.
Za wyjazd.
Jak to komentować?
Yy, powiem tak. Jedno i drugie to są zapowiedzi. Uważam, że więcej byłoby pożytku, gdybyśmy wszyscy komentowali rzeczywiście prowadzoną politykę migracyjną. Czyli na przykład to, co faktycznie w swojej pierwszej kadencji zrobił w tej sprawie Donald Trump i bynajmniej nie był to stan wyjątkowy, ani wojsko deportujące nielegalnych imigrantów, i to, co rzeczywiście robi ten rząd. Ani ten rząd w Polsce nie płaci nikomu za wyjazd, ani tamten rząd yy, nie wprowadzał stanu i wojska. Yy, uważam, że politycy mają tendencję do gadania w mediach różnych rzeczy, które przykuwają uwagę, a następnie ich nie robienia. Mam nadzieję, że ten rząd w Polsce nie będzie płacił nikomu za wyjazd z Polski, bo nam to wygeneruje popyt po to, żeby przyjeżdżać po kasę.
Będą przyjeżdżać kolejni po to, żeby wracać za pieniądz.
A co zrobi Donald Trump? Życzę mu, żeby skutecznie walczył z nielegalną migracją w Stanach, bo to jest wariactwo, co tam się zaczęło dziać. Natomiast czy mu to wyjdzie? Poczekamy, zobaczymy spokojnie. Tam ma opór nie tylko w mediach głównego nurtu demokratów, ale w części Partii Republikańskiej też ma opór. Potrzebuje różne rzeczy przegłosować, jeszcze przeprowadzić przez Senat, przez Kongres, nominować urzędników, którzy mają to wszystko zrobić. Ma ten okres przejściowy dosyć długi na przygotowanie swojej administracji. Zaczekajmy spokojnie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Uczmy się na tych przykładach, uczmy się też na porażkach poprzedniego rządu, jeżeli chodzi o politykę migracyjną, bo bynajmniej to nie była restrykcyjna polityka migracyjna, była najbardziej promigracyjna w historii Polski, co PiSowi pamiętamy. I będziemy przypominać po to, że gdyby jeszcze w Polsce kiedykolwiek rządziła prawica, to żeby ta polityka była bardziej taka, jak postuluje Trump, a mniej taka, jak prowadził Mateusz Morawiecki.
No myśli pan, że będzie rządziła prawica?
Jestem pewien.
Bo padło to gdyby.
Jestem pewien, że będzie.
Ale to najbliższe wybory, mam na myśli tutaj prezydenckie najpierw przed nami w przyszłym roku, a później dopiero za trzy lata kolejne.
No ja myślę, że jeżeli kandydat związany z prawicą wygrałby wybory prezydenckie, to to mogłoby spowodować, że ten rząd Tuska by upadł, dlatego że to, co ich w tej chwili jednoczy, to jest perspektywa wygrania wyborów prezydenckich i uzyskania pełni władzy. Natomiast jeżeli tego nie będzie, to się nagle okaże, że słabo im idzie w gruncie rzeczy.